Czcigodni Państwo, pozwolicie, że odczytam list od pana Romualda Rajsa, syna kapitana Rajsa, pseudonim Bury, dowódcy kompanii najpierw trzeciej Wileńskiej Brygadzie Armii Krajowej, wybitnym dowódcy polowym, dowódcy polowym, później dowódcy trzeciej Brygady Wileńskiej N Z W, który został zamordowany mm, przez bolszewików, rodzimych bolszewików w Białymstoku. Wciąż nie możemy odnaleźć jego szczątków, ale bądźmy dobrej myśli, że z Bożą pomocą i to się stanie. Pan Rajs nie mógł przyjechać, ale napisał list do naszego czcigodnego, dostojnego jubilata. Pozwolicie, że go odczytam. Wielce szanowny, dostojny jubilacie, drogi panie Leszku, w tak uroczystym dniu jubileuszu ukończenia siedemdziesięciu lat życia i czterdziestu pięciu lat pracy naukowej proszę przyjąć moje szczere gratulacje i najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności. Jestem pełen podziwu i szacunku dla pana dokonań w pracy naukowej i publicystycznej. Pana wieloletnie, wnikliwe poszukiwania w materiałach źródłowych i relacjach świadków prawdy o działalności żołnierzy polskiego zbrojnego podziemia niepodległościowego zaowocowały wieloma jakże cennymi książkami, publikacjami, artykułami i felietonami prasowymi. Od wielu lat znakomicie prezentuje pan swoją wiedzę w programach telewizyjnych i radiowych, a zwłaszcza poprzez internet. Odważnie i zwycięsko staje pan w szranki z adwersarzami mającymi odmienny, często zafałszowany pogląd na polskie podziemie zbrojne. Szanowni jubilaci, jesteś jednym ze stosunkowo nielicznych badaczy polskiej historii, który konsekwentnie, z uporem i wbrew przeciwnościom przywraca prawdę i honor jakże licznym żołnierzom narodowej sprawy. Żołnierzom wyklętym, żołnierzom niezłomnym, którzy z honorem ginęli za wolność i niepodległość Polski w latach terroru tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Życzę panu długich lat życia, dobrego zdrowia, owocnych dokonań i sukcesów na polu badawczym i publicystycznym oraz życzliwych ludzi wokół. Niech Pan Bóg panu błogosławi. Plurimos annos, plurimos. Romuald Rajs, syn kapitana Romualda Rajsa, pseudonim Bury. Bydgoszcz, dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Pozwolisz, Leszku?
Drodzy Państwo, czas laudacji. Niestety już kolega Syrnicki trochę zabrał mi pomysł, który miałem zacząć. Nie umawialiśmy się, zrobił to nieświadomie. My wszyscy z niego. Ale wiesz, Darku, skąd się to wzięło? A wiesz, kto to wymyślił? Nie ma z nami, jest ciężko chory, ale wyjdzie z tego. Jednego z naszych prelegentów, doktora Rafała Sierchuły z Poznania. Otóż przed laty doktor Rafał Sierchuła, trawestując przedwojenne powiedzenie polskich narodowców, które brzmiało, że my wszyscy z niego, z Romana Dmowskiego. Tak, tego wielkiego, największego poza błogosławionym prymasem tysiąclecia Polakiem dwudziestego wieku. A mówię to świadomie. Strawestował to my wszyscy z niego, tak, z Romana Dmowskiego i Leszka Żebrowskiego. I tak to jest, drodzy Państwo. Przy tym stole siedzą wszyscy jego uczniowie i przyjaciele. Każdy z nas coś mu zawdzięcza. Kazimierz Krajewski, który też w tym roku, i proszę teraz o gromkie brawa, ma siedemdziesięcioletni jubileusz. Wybitny historyk historii najnowszej, sprawy polskiej. Wybitny badacz, wybitny odkrywca prawdy. Wciąż mam w głowie, w pamięci słowa wielebnego księdza przed sekundą o tym samorodku. Tak, to jest, to jest Kazimierz, który jest obok Leszka. Dwaj rówieśnicy, dwaj wielcy historycy, pełni historycy. Pełni w wymiarze polskiego podziemia, ale także odkłamywania prawdy o, o komunie. Drodzy Państwo, Leszek Żebrowski, podobnie jak Kazimierz, urodzeni w pięćdziesiątym piątym roku, oni właściwie oni są dziedzicznie obciążeni dążeniem do prawdy, bo pochodzą z rodzin, jakby to powiedziała komuna rodzin bandyckich, czyli rodzin największych polskich patriotów. Ojciec Leszka, Franciszek, żołnierz Armii Krajowej, ziemia łomżyńska, jego brat, ostatni komendant okręgu no, podlaskiego, tak to nazwijmy, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, brat ojca Franciszka, Kazimierz Żebrowski, pseudonim Bąk, stryj Leszka, poległ razem z ojcem w czterdziestym dziewiątym roku, stryj, stryjeczny brat Jerzy. No, jak się ma taką rodzinę, podobnie zresztą i Kazimierz, rodzinę o korzeniach akowskich, niepodległościowych, patriotycznych, narodowych, no to trudno nie zgłębiać tej prawdy i walczyć z fałszem, a przede wszystkim być polskim patriotą. Tak, Leszek nie tylko jest nauczycielem i przyjacielem, jest wielkim polskim patriotą. Naprawdę. Mało takich ludzi. A w każdym, w każdym razie ja Na swojej drodze życiowej takich ludzi, takiego formatu, takiej wiedzy, takiej elokwencji, ale też takiego hartu ducha jak Leszek nie poznałem wielu. Tym bardziej cieszmy się, że jest z nami. I od razu mu powiem, chociaż powinienem to w laudacji zakończyć tym. Leszku, nie sto lat, tylko sto dwadzieścia. To są zawodowcy, którzy tak mają na świecie. Są tacy.
Mam wyższe wymagania.
To jeszcze dłużej, ale pod warunkiem, że coś jeszcze dla nas napiszesz. Nie tylko będziesz nas uczył swoimi wykładami, swoją postawą, swoim hartem ducha, swoją też postawą życiową, ale będziesz coś dla nas pisał, coś poważnego. A o tym, co napisałeś do tej pory, za chwilę w kilku słowach powiem. Ale Leszek to nie tylko jest historyk, to nie tylko badacz, to nie tylko nauczyciel, ale to jest człowiek, który też czynnie przeciwstawiał się największemu złu na świecie, czyli on w różnych postaciach to zło występuje, czyli komunizmowi. Mamy marksistów, neomarksistów i tak dalej. Ten komunizm cały czas, dzisiaj. Zatruwa nas. Zawsze jest szatański i kłamliwy. I zawsze jest opresyjny. Zawsze to jest szatański, tworzy zło. Czemu się to, trzeba się temu czynnie przeciwstawiać. I to robił Leszek. Nie wiem, czy wiecie, drodzy Państwo, czcigodni tu zebrani, ale Leszek już w latach siedemdziesiątych podjął działania opozycyjne. Był współpracownikiem organizacji, no, którzy z młodych teraz to wie, ROPCiO, Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela. To była taka bardziej polska, polska konkurencyjna, nie bardziej polska, organizacja mm, nielegalna, podziemna, e, prawda, w, w przeciwieństwie do KOR-u, tak, Komitetu Obrony Robotników. Nie, byli różni ludzie, ale umówmy się, było to bardziej, e, była to bardziej organizacja, nazwalibyśmy to przed wojną, a nie bójmy się tych słów, bo to jest prawda, w istocie swojej. E, w latach osiemdziesiątych Leszek też, mm, zresztą był w związku z tym represjonowany, był, był członkiem Solidarności, był wielokrotnie inwigilowany, niszczony, męczony, wyrzucany z pracy też, zresztą w latach dziewięćdziesiątych i nawet w tym wieku też. Za co? Za głoszenie prawdy. Już w latach, na początku lat osiemdziesiątych, mówi czterdzieści pięć lat jego, jego pracy, podjął wysiłek, no oczywiście były inne zupełnie sytuacje, inne możliwości, wysiłek dokumentowania historii, historii polskiego obozu narodowego, polskiego obozu niepodległościowego, polskiej konspiracji. Pod to nazwisko wymienię, myślę, że trzeba wymienić kilka nazwisk osób, które, które nie żyją, ale mam nadzieję, że Tam gdzieś może u Pana będąc, jest to pewna metafizyka, ale, ale myślę, że spoglądają na Leszka dzisiaj i są zadowoleni z jego dokonań i także z tego, że tutaj się spotkaliśmy. Myślę, wymienię nazwisko na mecenasa Napoleona Siemaszki, wybitnej postaci obozu narodowego z Wilna, e, także e, żołnierza podziemia niepodległościowego i więźnia, więźnia P R L. I to dzięki inspiracji na świętej pamięci Napoleona Siemaszki przede wszystkim, ale nie tylko, Leszek podjął pierwsze swoje wysiłki na rzecz dokumentacji, czyli zbierania notacji, jazdy w teren, spotykania się z żyjącymi jeszcze żołnierzami niepodległościowego podziemia. Nie tylko narodowego. Leszek jest pełny. Leszek także ma ogromną wiedzę i ogromne zasługi, jeżeli chodzi o badanie, o dokumentację, o zachowanie prawdy, czy odkłamanie fałszu, prawda? Jeżeli chodzi o podziemie niepodległościowe proweniencji akowskiej. To, to nie tylko jest kwestia N O W, Narodowych Sił Zbrojnych i tak dalej. Także jeżeli chodzi o ogromne zasługi, jeśli chodzi o okres międzywojenny, bo umówmy się, przecież to podziemie nie powstało znikąd, tak? To byli przedwojenni działacze z Młodzieży Wszechpolskiej, Stronnictwa Narodowego. O, zaraz, zaraz do tego jeszcze dojdę. Drugą z takich osób, która była dla Leszka w tych trudnych latach osiemdziesiątych e, inspirująca i z którą współpracował, był no, też no, postać wybitna absolutnie. Patrzę w tej chwili na koleżankę Szakalicką, która doskonały film o tej osobie zrobiła, e, czyli mecenas Leon Mirecki, e, żołnierz N O W, działacz Stronnictwa Narodowego przed wojną w Ostrowi Mazowieckiej. Mm, także wieloletni więzień P R L, także mi dobrze znany. Ja też jestem z tej szkoły Leona Mireckiego. I kolejny Leon, pochodzący z Małopolski Wschodniej, Leon Mrzygłocki, gdzie, w którego salonie na ulicy Lwowskiej dwa A, no takim nieformalnym oczywiście salonie nielegalnym, spotkałem Leszka, ale to było drugie spotkanie. Pozwolicie Państwo, że no, taka jest laudacja, takie ma, takie ma swoje prawa. Przywołam pewną anegdotę. Jestem tu chyba jedyną osobą na tej sali, chyba, prawdopodobnie, która była słuchaczem, świadkiem pierwszego wystąpienia publicznego Leszka Żebrowskiego. Miało to miejsce, do końca nie wiemy, chociaż wielokrotnie próbowaliśmy to z Leszkiem ustalić, albo w osiemdziesiątym ósmym roku, albo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym w sali katechetycznej przy kościele Wszystkich Świętych na Placu Grzybowskim.
To było takie środowisko narodowe, czyli ta prelekcja Leszka i to wystąpienie publiczne było nielegalne. I ja byłem wtedy związany ze środowiskiem młodych narodowców. Organizowaliśmy takie właśnie spotkania wychowawcze dla nas, edukacyjne. I na takim jednym ze spotkań pojawił się Leszek Żebrowski wraz z kapitanem Zbigniewem Kuleszą Młotem, już nie żyjącym świętej pamięci żołnierzem, komendantem szesnastego Okręgu Mazowsze N Z W. Jest córka? To pragnę powitać. Oklaski! Jak się cieszę, że przywołałem tą, tą anegdotę. Proszę Państwa. I to był pierwszy wykład o Narodowych Siłach Zbrojnych. Ja byłem kompletnie, mówiąc kolokwialnie, byłem kompletnie zielony, nic nie wiedziałem, co mogłem wiedzieć. Miałem jedną książkę, jakimś cudem przemyconą z, z, z uchodźstwa hmm, Siemaszki. Leszek miał dwu, dwu i pół godzin, może nawet był trzy godziny tego wykładu. Ja siedziałem blisko Leszka, blisko prelegenta wtedy, w tej salce. I zapisałem, proszę Państwa, cały kajet notatek. Po latach, jak to przywołałem Leszkowi, Leszek powiedział i to, no muszę, muszę go zekonspirować, jak mnie potraktował. Mówi tak, byłem przekonany, że ten, co pisze, bo byłeś jedyny, który notował ambitnie wszystko, pracuje dla resortu. Tak, no bo, no bo po co? No, nikt tego nie robił. No, to wyszło po latach. Leszku, tak było. Tak było. E, także...
Nie tak, że byłeś z resortu, tylko tak, że...
Że pracowałem dla resortu, że te notatki miały być dla resortu, co ten Żebrowski powie, a e, kapitan Kulesza generalnie pilnował, żeby wszystko było z rosyjska prawilnie, tak? Czy tam nie ma jakichś, jakichś błędów, prawda, w tej, w tej narracji, w, tym, w, tym, w tej, w tej prelekcji i tak dalej, i tak dalej. Tak siedział, no tam, nie, nie wiem, no, tam osiemnastolatek jakiś, no, no i notował. Ale ciąg dalszy tej anegdoty, bo to też świadczy o tym, w jakich warunkach musieliśmy tę wiedzę zdobywać i pracować e, wtedy. Otóż ja z tym kajecikiem już poszedłem do domu, przeczytałem po raz drugi, trzeci i zaszedłem do sąsiada. Nazywał się świętej pamięci pan Stanisław Kaługa. A był taki sąsiad, starszy pan, wtedy już, który, do którego ja chodziłem posłuchać Wolnej Europy, ponieważ już trochę popalałem, to tam u niego można było zapalić na legalu, pogadać troszeczkę, po, pokonspirować, poknuć, o tak dalej. A to był człowiek pochodzący, on miał straszne przeżycia, straszne rzeczy przeżył. On pochodził z Wołynia, spod Krzemieńca. Jemu wymordowali całą rodzinę Ukraińcy. On uciekł jakoś z tego Krzemieńca, udało mu się wydostać i trafił w roku czterdziestym czwartym na Kielecczyznę. Wstąpił do Armii Krajowej, był żołnierzem Armii Krajowej w Górach Świętokrzyskich, właśnie na Kielecczyźnie, bliżej, bardziej na, bardziej na północ. I on mówi tak, mówi, co pan masz dla mnie? A ja mówię, taki zeszyt, to N S Z. On mówi, pokaż pan, co tam masz. A on mówi, pan, ja ich pamiętam. Ja im bardzo zazdrościłem, tym chłopakom. Myśmy mieli kontakty z nimi.
Okazało się, że te kontakty to były z późniejszą Brygadą Świętokrzyską. Mówi w terenie. Ale ja im zazdrościłem, bo oni, bo oni wiedzieli, że jest dwóch wrogów, że można tą komunę bić i tak dalej, a my cały czas, my, żołnierze A K na tym terenie mieliśmy zakaz, mimo że to gwałciło, rabowało, niszczyło polski element patriotyczny i tak dalej. No, musiałem przywołać pana Kaługę, bo, ale to jego słowa. Ja im zazdrościłem, tym chłopcom z N S Z. Mówię, ja żałuję, że ja już miałem afiliację akowską, no ale złożyłem przysięgę, no już nie, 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 nie będę przechodził, to się źle skończy. No, także podzieliłem się wtedy tymi notatkami, nie z resortem, ale z panem Stanisławem Kaługą, żołnierzem Armii Krajowej. Drodzy Państwo, żeby nie przedłużać, mówiłem o nazwiskach, ale trzeba wymienić jeszcze kilka innych nazwisk, które z kolei Leszka formowały i z którymi Leszek współpracował. Starych przedwojennych działaczy, żołnierzy. Przede wszystkim Jurek Przyłuski, pa, przepraszam, Jurek, Jerzy Przyłuski. Mówiło się w mojej rodzinie Jurek, dlatego że to przyjaciel mojego dziadka. Działacz Stronnictwa Narodowego z Wilna, działacz Młodzieży Wszechpolskiej, szef Bratniaka po wojnie na uchodźstwie. On tworzył, był takim motorem Instytutu imienia Romana Dmowskiego w, w Chicago. I Leszek bardzo blisko z nim współpracował, a już później, to jest początek lat dziewięćdziesiątych, współpracował, gdy w Warszawie utworzył się Instytut Historyczny imienia Romana Dmowskiego i udało się dzięki tej współpracy z panem Jerzym Przyłuskim, z działaczami narodowymi, to już byli starsi ludzie z Chicago, wydać kilka, no niebagatelnych, one są w tej chwili nieosiągalne albo mało osiągalne zeszytów historycznych. Do tego się przyczynił właśnie Leszek i jego współpraca z działaczami z Chicago, przede wszystkim panem Przyłuskim. Ja tylko wymienię, wymienię dwie rzeczy. Mówię, to są, to są bardzo, bardzo, może trzy, bardzo słabo osiągalne, jeżeli w ogóle, zeszyty, ale niesamowitej jakości. To są prace profesora, zmarł na uchodźstwie, profesora prawa, sędziego z Tarnopola, też z Małopolski Wschodniej pochodzącego Piotra Siekanowicza, które dzięki staraniom właśnie Leszka udało się wydać. To jest Tajemnica Twierdzy Brześć, prawda? Sprawa napadu na Dziennik Wileński, praktyki dyktatury, czy wreszcie no, no, niesamowita rzecz, czyli zeszyt poświęcony obozowi, istocie koncentracyjnemu w Berezie Kartuskiej. Ja te zeszyty mam, ale nie wszystkie, właśnie jednego nie mam, mam dwa. Ale to też była dla mnie, jestem jego uczniem, jest wielka nauka, ale zobaczcie Państwo tę sztafetę pokoleń, tak? To jest Jerzy Przyłuski, przedwojenny działacz narodowy, później Leszek, który też jest narodowcem, który dalej prowadzi tą działalność intelektualną, edukacyjną przede wszystkim. Z innych osób, które Leszek zresztą pragnął, żeby, to, żeby ich wymienić, to Witold Świeżewski, także no, lider właściwie Młodzieży Narodowej z Wilna przed wojną, e, działacz Zarządu Głównego, członek Zarządu Głównego Stronnictwa Narodowego, już po, po wojnie, jedyny zresztą z tego Zarządu Głównego, który który w miarę wyszedł obronną ręką, znaczy ocalał, nie, nie został ani zamordowany, ani nie, nie spędził wielu lat w więzieniu. Dalej, Jerzy Węgierski, wybitny historyk z Lwowa, ale tu w drugą stronę. To nie Jerzy Węgierski inspirował Leszka, tylko Leszek dzięki swoim ustaleniom, swoim badaniom Jerzego Węgierskiego. Owocem tego była niesamowita, jest fantastyczna praca o konspiracji lwowskiej, konspiracji narodowej, tak? Konspiracja narodowa i katolicka w okręgu lwowskim Jerzego Węgierskiego, oparta w dużym stopniu, czego Jerzy Węgierski świętej pamięci nie ukrywał. Ta praca powstała dzięki, dzięki Leszkowi, jego, jego badaniom. Dalej, działacz emigracyjny Stanisław Łucki, wybitna postać, z którym Leszek współpracował, wymieniał korespondencję. Wreszcie ostatni szef, ostatni prezes Stronnictwa Narodowego na Uchodźstwie, Antoni Dargas, z którym Leszek przez lata wymieniał korespondencję. Te osoby warto, warto wymienić. I to jest praca lat osiemdziesiątych, później początku, lat przełomu lat dziewięćdziesiątych. Za tę pracę, powiadam, Leszek był wy, e, szykanowany, bo został usuwany z pracy. Potem, lata dziewięćdziesiąte, to z kolei jego mm, no, wielka praca już nie tyle historyczna, historyczna, ale przede wszystkim taka praca na rzecz elementarnej sprawiedliwości w latach dziewięćdziesiąt dwa dwa tysiące dwa w Urzędzie do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, ale uwaga, na jakim stanowisku? Na stanowisku kierownika, naczelnika komórki weryfikacji. On tych wszystkich zakłamanych komunistów, którzy chodzili po oznaczenia, po przywileje kombatanckie, on wszystkich weryfikował. Lata dziewięćdziesiąte to jest też czas, kiedy, no to jest czas, kiedy my się bliżej spotykamy z Leszkiem, ale właśnie czas, kiedy Leszek ma swoich wielkich uczniów. Tutaj na sali jest mój kolega z ławy akademickiej, nie widzę go w tej chwili, Mariusz Bechta, doktor Mariusz Bechta. O, proszę bardzo, pokaż się nam. To jeden z jego najlepszych uczniów. Razem, razem debiutowali, to znaczy nie debiutowali, Mariusz debiutował wyborem zrobionym wspólnie z Leszkiem dokumentów Narodowych Sił Zbrojnych z Podlasia właściwego, byśmy powiedzieli, czyli właśnie siedleckie, tak? Nie ma, jest mocno połamany, niestety nie, nie dojechał do nas Piotr Gontarczyk, doktor Piotr Gontarczyk, który powiedział mi w rozmowie telefonicznej, zresztą przekazując samym, prosił o przekazanie najlepszych życzeń ci, Leszku, że przyszedł do Leszka, bo początek lat dziewięćdziesiątych bardzo chciał coś pisać o podziemiu niepodległościowym, ale Leszek mówi nie, mówi, to jest ważne, to jest bardzo ważne, ale musimy się zająć komuną. No i się zajęli. I razem z profesorem Chodakiewiczem, Piotrem Gontarczykiem, pod rękami Leszka, prawda, i jego pieczą wydali dokumenty dotyczące P P R u, tak? Dokumenty szokujące dla nas, które były skrywane.
Łojka, Łojka.
Słucham?
Nagroda Łojka za
Na, za to była Nagroda Łojka. Bardzo, bardzo dziękuję, Kazimierzu, że mi podpowiadasz. Ja to mam zapisane sobie oczywiście w moich notatkach te odznaczenia Leszka, to jak jesteśmy przy odznaczeniach, to od razu powiem. Nagroda Fundacji imienia Jerzego Łojka. Tutaj otrzymał nasz jubilat. Dalej. Ale podczas, byłem tego świadkiem, podczas siedemdziesiątej piątej rocznicy utworzenia Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych został uhonorowany nasz Leszek medalem Pro Bono Polonie przez szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, wówczas pana Jana Kasprzyka. Leszek jest autorem wielu prac. Nie wiem, czy jest sens je w tej chwili wszystkie wymieniać, no ale tytułem, no trzeba tak, trzeba przynajmniej część z nich wymienić. Mówię, chociaż jest to trudne, bo to są i prace stricte naukowe, ale także wysokiej, doskonałej jakości publicystyka historyczna. Często na łamach naszego dziennika, bardzo często do, do, do rzeczy ostatnio, ale także Leszek też miał na koncie publikacje w nielegalnych pismach jeszcze w czasach P R L u, czyli w Ładzie na przykład. Także wymienię tylko kilka najbardziej głośnych, głośnych rzeczy. A właśnie, Brygada Świętokrzyska Narodowych Sił Zbrojnych, Poznań, Warszawa, dziewięćdziesiąty czwarty rok, a współautor nieobecny to, ale wymieniony przeze mnie Rafał Sierchuła. Proszę Państwa, przyniosłem to. To mam ten egzemplarz. To już ma dwadzieścia, ile? trzydzieści. Proszę, z dedykacją dziewięćdziesiątego czwartego roku. Leszek mówi, że to nie jest jego pismo, ale myślę, że... Tak, myślę, że kłamie akurat. Michałowi w dowód przyjaźni. Już wtedy się przyjaźniliśmy. E, dobrze. E, mówiłem o, wymieniłem tutaj Mariusza Bechtę, tak, Narodowe Siły Zbrojne na Podlasiu. To zbiór, zbiór dokumentów. Brygada Świętokrzyska Narodowych Sił Zbrojnych. Trzy tomy dokumentów Narodowe Siły Zbrojne, dokumenty struktury personalia. Mm, dalej. Tajne oblicze G L A L, o czym wspomniałem, i P P R, dokumenty, trzy tomy. dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć opracował Leszek Żebrowski, Marek Jan Chodakiewicz i Piotr Gontarczyk. Wreszcie fantastyczny, doskonały, pierwszy taki album Żołnierze Wyklęci, antykomunistyczne podziemie zbrojne po czterdziestym czwartym roku, wybór i opracowanie Leszek Żebrowski, Grzegorz Wąsowski, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. No, współudział, współpraca przy mm, opracowaniu i wydaniu, przy opracowaniu też bardzo poważnego dzieła Kryptonim Orzeł, Warszawski Okręg Narodowego Zjednoczenia Wojskowego razem z Kazimierzem Krajewskim, tu obecnym, i Tomaszem Łabuszewskim oraz Jackiem Pawłowiczem. Dalej album poświęcony Brygadzie Świętokrzyskiej, kolejne wznowienia dokumentów, opracowanie wspomnień Władysława Kołacińskiego, pseudonim Żbik, Między młotem a swastyką, to w miarę świeża sprawa, dwa tysiące osiemnasty. No i publicystyka historyczna, bardzo ważna. Paszkwil Wyborczej, Michnik i Cichy o Powstaniu Warszawskim. To wtedy zmierzył się z kłamstwem, który ówczesny redaktor Wyborczej, pan Cichy, Michał Cichy, pisał o, o powstańcach, a przede wszystkim o oddziale Majora Hala. Jego syn tu jest obecny też na sali. Proszę. Rzekomo mordowali Żydów. Taki, taki mieli sport, tak zamiast siedzieć na barykadach na Woli. Dalej. Zatruwanie pamięci. Jedwabne Naliboki Koniuchy. Politykierstwo historyczne w trzeciej R P. Wydawnictwo naszego dziennika, dwa tysiące czternasty rok. Mogę to, mogę to naprawdę mnożyć, bo tego dorobek Leszka jest, jest, jest absolutnie nie, niebagatelny.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook kropka p l. Z kodem historia dziesięć, dziesięć procent rabatu.
No, dodam jeszcze, że jest autorem, ja wciąż z tego skorzystam, jeszcze nie tylko ja, haseł z Encyklopedii Białych Plam, ale także haseł biograficznych żołnierzy podziemia antykomunistycznego, wydawanego przez Instytut Pamięci Narodowej, przez wiele lat redaktorem tych tomów biograficznych był też właśnie siedzący kolejny nasz siedemdziesięciolatek, pan Kazimierz Krajewski. No, naprawdę niebagatelna postać, zaraz się przedstawi się sami swoimi osiągnięciami badawczymi. Myślę, że będzie to jeden z... E, nie, no wszystkie wykłady będą dobre. E, ale dla mnie bardzo ważny, bo będzie o formacji podziemia niepodległościowego bardzo mi bliskiej rodzinie, czyli o U B K, Uderzeniowych Batalionów Kadrowych, o Konfederacji Narodu. Leszku, cóż, nie będę przedłużał tej laudacji, tym bardziej, że mamy przed sobą fascynujące referaty, fascynujące prelekcje, fascynujące, fascynujących przede wszystkim autorów. Leszku, to żyj nam te sto dwadzieścia lat i mam do ciebie prośbę, ogromną prośbę. Napisz, napisz pełną monografię Narodowych Sił Zbrojnych. Ja wiem, że można powiedzieć, że już wszystko zostało napisane, nic nie zostało napisane. No mamy taką czy inną książkę, ale mm, zrób naprawdę, to kilka tomów będzie potrzebne, nie tylko dokumentów, ale opracuj nam pełną monografię Narodowych Sił Zbrojnych. Tym bardziej, że twoje badania nie ustają. Masz nowe ustalenia dotyczące N S Z-u w Małopolsce Wschodniej, w Tarnopolskim, w Lwowskim. Myśmy o tym nic nie wiedzieli jeszcze niedawno. Znowu coś odkrył. Leszku, sto dwadzieścia lat, ale wielkiej pracy. Żebyśmy mogli się spotkać za dziesięć lat, jak będzie pięćdziesięciopięciolecie twojej pracy naukowej i, za, i później sześćdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej. To umawiam się co roku, dobra? Nie wiem, czy tu jest fajnie, ale o to cię proszę. Tylko raz na dziesięć lat ma być poważna publikacja. Dziękuję. sto lat. Dwie minuty.